Witajcie, jesteście na kanale Inwestujemy w siebie, a dzisiaj opowiem Wam o ciekawej monecie, która jest na pewno fajnym nośnikiem historii, jest też ciekawostką, która nawiązuje już do poprzednich filmów, a mianowicie zaczynamy. Mam na myśli żaglowiec, jest to dwuzłotówka z roku 1936. Moneta jak poprzedniczki, które znajdziecie w górnym rogu mniej więcej gdzieś tutaj. A moneta jak właśnie poprzedniczki również jest nominałem dwuzłotówki, natomiast różni ją to, że jest z roku 1936. Poprzednie monety były z 1932, 1934. Awers jest identyczny jak w przypadku wcześniej omawianych monet. W głównym miejscu znajduje się orzeł, w koronie oczywiście, natomiast wokół orła widnieje napis Rzeczpospolita Polska oraz wskazana data. W tym przypadku jest to 1936 rok. Jeśli chodzi o sam awers, jeszcze tutaj rzut oka w ostrości. Natomiast jest on, tak jak już wspominałem, identyczny jak w przypadku monet z głową kobiety. Jeśli natomiast chodzi o rewers monety, jest tu oczywiście inna sytuacja, bo przedstawiony jest żaglowiec. Pod żaglowcem jest po prostu napis 2 złote i dwukrotnie wskazany nominał. W przypadku wcześniejszych monet, takich właśnie jak głowa kobiety, która znajduje się po prostu tutaj, nie mieliśmy do czynienia z opisem nominału na stronie rewersu. Natomiast już przechodząc właśnie do głównego bohatera odcinka, tak jak wspominałem, moneta ta została wybita w próbie srebra 750, oznacza to tylko tyle, że 75% monety stanowi srebro. Jeśli chodzi o wymiary monety, moneta posiada 22 mm średnicy, natomiast jej waga to 4,4 grama, co przekłada się po prostu na 3,3 grama czystego srebra. Jeśli chodzi o nakład, w jakim była bita ta moneta, jest to wysoki nakład, wynoszący dokładnie 3 918 000 sztuk. Pytając o tą monetę, jak ona się ma, na pewno moneta ta przedstawia troszeczkę większą wartość niż w przypadku wcześniejszych monet, natomiast jest ona również popularna, jak podają katalogi. Trzeci stan, czyli taki obiegowy, można by rzec, która po prostu była w obiegu, widniała, tam przez jakiś czas była użytkowana, natomiast jest czytelna, kosztuje 45 zł. Stan drugi, myślę, że ta moneta mogłaby zostać sklasyfikowana właśnie jako stan drugi. Jest to moneta na pewno, która przebywała krótki czas w obiegu, nie nosi jakichś wyraźnych śladów użytkowania, natomiast też posiada jakieś niedoskonałości. Jeśli chodzi o monetę w stanie drugim, ona wyceniana była na 70 zł, natomiast moneta w stanie menniczym, a więc w stanie pierwszym, szacowana była na 200 zł.
Także dziękuję Wam za uwagę w tym krótkim filmie. Zapraszam też do kolejnych filmów i tak już dla przypomnienia, jak to ma miejsce w każdym z moich filmów, muszę Was przestrzec, że materiały publikowane na tym kanale, a więc na kanale Inwestujemy w siebie, nie mają charakteru porady inwestycyjnej, nie namawiają nikogo do inwestowania w żadnego rodzaju aktywa, czy to w numizmaty, czy to w srebro, po prostu są przedstawieniem poglądów autora, który chce podzielić się posiadaną wiedzą z innymi użytkownikami internetu. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie, jakie tematy bądź też jakie zagadnienia mógłbym poruszać w kolejnych filmach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem.